Rzeczywiście, kiedy robiłem Różę, to pomyślałem sobie, że nigdy więcej filmu historycznego, dlatego że nas, naszej kinematografii po prostu na takie kino nie stać. Ale potem po tej Róży miałem kilka takich emocjonalnych odbiorów, nie tylko w Polsce, także za granicą. I tak pomyślałem, że może warto jeszcze się z takim kinem historycznym zmierzyć.
Ja chciałam pana zapytać, dlaczego pan się oparł w scenariuszu o wspomnienia, wypowiedzi księdza Isakowicza Zaleskiego? To pierwsze moje pytanie. Też związane z tym, czy pan korzysta ze źródeł ukraińskich, a też innych.
Nie opierałem się o pana Zaleskiego, jeżeli chodzi o scenariusz. Korzystałem przede wszystkim z relacji Polaków, którzy ocaleli z pogromów. Były tam również relacje Ukraińców.
З фронту?
Дезертир.
Значить, свій.
Chciałem zapytać bardzo młodych, utalentowanych aktorów, którzy są obok pana, jak oni odbierają to, co wykonywali, grając w tym filmie?
Oczywiście przygotowując się do roli, zaczęłam od czytania i różnych dokumentów i książek. Bardzo długo rozmawialiśmy o motywacjach mojej bohaterki. Chcieliśmy jej nadać różne barwy, jak najbardziej ją uwiarygodnić. Przecież te wszystkie stany, emocje, ja ich nigdy nie przeżyłam, mogłam jedynie sobie wyobrazić. I też często zastanawiałam się, co byłoby, gdybym ja stanęła wśród tak okrutnych wydarzeń, jak ja bym się zachowała, co bym poczuła. Pamiętam, że scena porodu była dla mnie dość trudna emocjonalnie i fizycznie, zwłaszcza że rodziłam w swoje urodziny. No i miałam na rękach najmłodszego aktora, który miał zaledwie tydzień.
Temat tego filmu jest niezwykle trudny, bo jest niezwykle bolesny, a dla mnie jako dla młodego aktora i jako dla Polaka też Niezmiernie ważne jest to, że od początku głęboko wierzyłem i ufałem, że ten film będzie uczciwy, a kiedy go zobaczyłem, to nabrałem już absolutnego przekonania, że taki jest.
W większości przypadków aktorzy ukraińscy obejrzeli ten film z pękniętym sercem. Troszkę pośpiewali, troszkę pomilczeli. Każdego z nich osobno zapytałem, czy nie czuje się zmanipulowany. To dla mnie bardzo ważne. Czynnik ludzki to podstawa, ponieważ co innego czytać scenariusz, co innego zobaczyć film. I żaden z nich nie powiedział, że poczuł się zmanipulowany. Oczywiście oni wszyscy odbierają ten film tak, jak ja bym chciał, że to jest film wymierzony przeciwko nacjonalizmowi, przeciwko wojnie. Nie mam najmniejszych wątpliwości, że za jakiś czas ten film będzie pracował na poprawienie relacji polsko-ukraińskich. Teraz rzeczywiście moment jest bardzo taki niedobry z wielu względów, prawda? Sytuacja polityczna, ale też to jest taki moment, gdzie te emocje są największe. Na Ukrainie ten film jest hejtowany, chociaż jeszcze nikt go tak naprawdę nie widział. Ale kiedy te emocje opadną, to wydaje mi się, że będzie można na nowo zderzyć się z tą historią. A dla mnie ważne jest to, żeby Ukraińcy zrozumieli, że piwo w lwowskiej kryjówce Polakom smakuje gorzej i że źle się czują, idąc ulicą Bandery. I chciałbym, żeby ci Ukraińcy wiedzieli, dlaczego źle się czują. Ponieważ zwykły człowiek na Ukrainie nie ma pojęcia o tych wydarzeniach.